Dobra, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ze mną jest Olciaki. Niestety jest mały problem, bo nagrywaliśmy Skyblocka. I tak nagle skojarzyłem się, że... Znaczy nagrywałem, zrobiłem cięcie. Ale przez te cięcie, które zrobiłem... Tak, długa historia bardzo.
To jest
Nie wyłączył mi się filmik, tylko wyłączył mi się program do nagrywania. I jestem teraz bardzo, bardzo zły, bo nasz poprzedni filmik też został tak samo zrobiony.
Numer 2. Numer 1, czyli kelnery.
Oj, bardzo dużo rzeczy. Jak wejdziecie na ten serwer, to ja wam zaraz powiem, jak on... Nie.
Numer 5.
To mamy już na kilo.
Numer 3 został.
Ale nie robimy do takich kopania i tak dalej. My to tylko do, wiesz, do jakich rzeczy. Ty kopiesz na rogach, czy ja też kopię na rogach?
Ten wolny sam.
Okej.
Właśnie. Nie, bo numer 4 losował numer 4. Numer 4.
Kilof?
Numer 10.
Wiaderko.
Brawo dla nich.
Powiedziałam wiaderko przecież.
Numer 10. Gratulacje z tej pięknej
Wungiel.
Poczekajcie.
A wiesz, może nagram coś z Movie Star Planet. Ja mam. Trzymaj, trzymaj.
Teraz
Okej. Rzuciłem ci. To ty się zajmujesz kątami. Co? No ja. Co mam? Kilof kamienny. Na chwilę sobie jeszcze w tym pokopię. Bo mi się tak na oszczędność zawsze szybszy. Dobra, już mi się nie chce tak wolno. Węgla masz? <gasps> Wypadłem! Tam była taka wielka dziura. Miałem jednego diaksa. No nie wierzę. To nie fair. To było nie fair, prawda? Zobacz, widzisz tam taką wielką dziurę? Widzisz tam tutaj?
Mam gdzie dać?
No i ja właśnie tam wpadłem, bo ja kopałem sobie, kopałem. To przekopałem. Nagle puu.
Pasuje. Chodź, chodź, chodź.
O, i foch.
Chodź, piękny powolek.
Super, że masz dirta, a mnie to nie obchodzi, bo ja tu kopać powinienem.
Nie, numer 2.
A tu... O! Jezu, znowu bym wpadł. Nie, głupie to coś.
A numer 2.
Słucham? No nie, jakoś... Jeszcze nie aż tak... Jakoś się długo już kończymy.
Duże, duże, małe i duże i małe.
Okej.
To
Teraz spróbuję tak bez cięć nagrywać, bo poprzednie cięcie skończyło się bardzo źle.
będzie losował kolejne.
I jeszcze poprzednie, i jeszcze poprzednie. Już więcej nie tnę.
Raz i trzy.
W Biblii zapisano, że do oblężenia doszło wiosną, tuż po zbiorach.
Wungiel, złoto. No. Wungiel mam.
Gdy wysłannicy weszli do Jerycha, Rahab ukryła ich na dachu pod lnem.
Albo nie wiesz, co miałem, ale wywaliłem do kosza.
Leżał tam, bo się suszył.
Wungiel, wungiel.
Czy to jest duże?
Kolejna wskazówka,
Nie.
Przyda nam się wungiel.
To małe?
że było to tuż po żniwach.
Tak. To jest 7? Nie. To jest 11, 16.
Jeny, ja nie chcę. Biorę połowę drewna.
Niezwykle szczegółowo
To jest
7 drewna biorę.
opisano historię, która wydarzyła się
11? Nie.
Zaraz się dowiesz po co.
3,5 tysiąca lat temu.
To jest 10? Nie. Czy to jest 8?
Wood sprawdza, czy archeologia
Nie.
A ja
potwierdzi
To
jutro nie idę do
konkretną długość
jest 6?
szkoły.
oblężenia.
Tak.
Przegląda raporty z wykopalisk
Już nie chodzę do szkoły. <laughs>
Teraz
sporządzone przez Garstanga i Henley.
Czekaj.
ja pozbieram kartki.
Szuka śladów, które tamci mogli przeoczyć.
No możesz na odcinku.
Dobra, nie.
Wiem.
Zaintrygowało go jedno z odkryć.
<laughs>
Znaleźli pomieszczenia z dużymi dzbanami.
Co się stało? Ty to tutaj zniszczyłaś wodę, wiesz o tym?
Losować mówiła Kornelia.
Wypełniały je ziarna, nietknięte od tysięcy lat.
Wiesz o tym, że ty tutaj zniszczyłaś wodę?
Kola. Proszę.
Wiem. Więc zrobimy nieskończone źródełko. Zrobimy
Ja wylosowałam.
Rabi Finkelman nie przywiązywali wagi do tych ziaren.
tam, generator kobla zrobimy. Ty, ty, ty.
Ale dla Wooda są dowodem, że oblężenie nastąpiło wkrótce po zbiorach, jak napisano w Biblii.
Kobra. Dobra, to nie zamorduj, tylko nie dzisiaj.
Łoczaka 1.
Właśnie zebrano ziarno.
Nie numerek.
Te dzbany były pełne.
Diamond. Ja też windę ci wytłumaczyła, a ja...
Już nie mieli wszystkich zapasów.
Ty się...
I to się zgadza z opisem.
To jest małe?
A ja sam się dowiedziałem i już dawno, dawno, dawno temu już o tym wiedziałem.
Nie. To jest 8? Nie. To jest 1? Nie. To jest 10, to jest 11, to jest 6?
Czekaj, mamy 5.
Nie. To jest duży, tak.
Wood
To jest 9,
Mamy
potwierdził zatem
nie.
5 tego, diaksów.
porę roku i długość oblężenia.
To numer 1.
Kopiemy jeszcze raz na dół?
Numer 5. Numer 2.
Teoretycznie Jerycho mogło wytrzymać ataki wrogów przez cały rok.
Nie. Czy to jest nasza klasa? Nie.
Wiemy, że w Jerychu jest
Nie
To jest ja.
źródło, z którego
mogę, polewka. Ile mamy dirta?
jeśli mieli dostęp do tego
O to!
To co?
źródła, mieli też
7!
Dobra, to tutaj będzie...
obfitość wody.
Na...
W Biblii wiemy, że właśnie zakończyły się żniwa, czyli mieli dużo jedzenia.
Ja chciałem zrobić tutaj generator... Nie generator kobla, tylko... No dobra, nie chciałem...
Ja.
Foch zaraz będzie. Tak.
Biblia podkreśla, że oblężenie trwało 7 dni.
A ja robię o jeszcze jedno piętro niżej.
Kolejny szczegół.
A może...
To wiecie co?
Czy to mało tak?
Chciałam zrobić cięcie, ale no nie
Czy to jest...
Dzbanów pełnych ziarna.
zrobię. Boję się tym razem robić cięcie.
<coughs> To jest mało tak.
<laughs> Dobra, no.
To jest 11. Brawo!
Czyli oblężenie miasta było krótkie.
Nie wiem, czy już mówiłem w tym odcinku akurat, ale zapowiadam serię z różnymi osobami,
Biblia mówi, ile trwało. 7 dni.
które może nagrywają, może nie, nie
Czyli
Nie tak długo.
wiem.
obecność ziarna w dzbanach zgadza się z tym, co czytamy w Biblii.
Ale w każdym bądź razie... Ale ja nie wszystko na shifcie muszę.
Ceramika potwierdza datowanie tej historii.
No tutaj muszę na shifcie, co? Mój też był niedobry.
Ziarno wskazuje na porę ataku.
Mogę już mało to.
W jaki sposób łód wyjaśni fakt, że mury się rozpadły i zniszczenie miasta?
A wiesz, o jaki mi popcorn chodzi? A ja mam dwa.
To nie będzie.
Dwa węgle, trzy.
To jest
Co?
To jest tutaj tak. To jest cztery.
Super, super! Mamy, robimy, czekaj, zrobię ci nie...
Gdy przekroczyli Jordan, nie mogli się cofnąć.
Brawo. Brawo.
O mało co nie wpadłem. Czemu nie rób więcej takich dziur, dobra?
Jozue poprowadził armię w stronę Jerycha.
Jedź. Już nie kopiemy na dół,
A my tutaj.
Miasto zamknęło bramy.
dobra? Bo ja się boję, że już tam na dole jest coraz gorzej.
Mieszkańcy ukryli się za murami.
Robię dwa kilofy.
A ja tu się chyba.
Jozue stanął u ich stóp, wysoki
Ja.
Diamentowe.
i niedostępny.
Dziewczyny.
Dlaczego? Dlaczego?
Biblia opisuje, że Jozue kazał,
Co?
Napis pierw.
by kapłani z Arką Przymierza i całą armią codziennie obchodzili mury.
Diaksowe. No, spoko.
Nie.
Okej, rzeczy w skrzynce.
Tak się działo przez 6 dni.
Mhm.
Siódmego dnia obeszli mury miasta 7 krotnie.
A to będzie tak... Nie, ja zrobię taką świąteczną serię, która potem zamieni się w normalną.
Przy siódmym okrążeniu Izraelici wznieśli okrzyk wojenny i zadali wrogi.
Na początku to będzie taka świąteczna, a potem to się zamieni na taką inną serię. Wiesz co, będzie trzeba chyba stone'a przekopać.
Czytamy, że mury rozsypały się.
Przekopać. Kopiemy diamentowymi kilofami, czy nie?
Wojsko weszło do miasta. Zabili wszystkich mężczyzn, kobiety,
Co? Czekaj, gdzie jesteś? Nie widzę cię. Trzymaj. Czekaj, gdzie? Nie widzę cię.
starców i zwierzęta.
Wzięłaś?
Czyli było to Całkowite unicestwienie.
Mhm. A kopiemy tym? Tymi kilofami? Rozkopujemy, będzie szybciej. O, widzę się, dobra. Nie, nie tam! Tam, gdzie jest tak zakopane właśnie tak specjalnie, tym koblem, to nie, tego nie psuj.
Rozsypujące się mury Jerycha to najważniejszy moment tej historii.
Bo tam jest wtedy, to... <clears throat>
Wood postanawia zobaczyć dowody na
A ty nie, tak?
1, 2.
własne oczy.
Uważaj też na dziury, bo tu jest dużo, dużo dziur.
Uwaga. Uwaga.
Wrzesień 1997 roku.
Ty widzicie?
No, dirtem?
2 godziny jazdy z lotniska w Tel Awiwie do Jerycha.
Ja idę toalety rozkopałem gdzieś. Uwaga, uwaga, uwaga.
Dla Wooda to życiowa okazja.
Tylko może...
Ja dalej rozkopałem.
Zobaczy wykopaliska na własne
Uwaga,
Czym?
oczy.
ja idę teraz.
Koblem?
Ja latam.
To wiesz co? Kilof diamentowy sobie zostawię w skrzynce.
Wszędzie widzi ślady rozsypanych murów.
Ja tu kopuję.
Nie, nie kop na dole! Ach, zależy co chcesz zrobić, bo jeżeli chcesz zrobić nieskończone źródełko lub i takie podobne, to okej.
Nikt nie zaprzecza, że wydarzyło się to w starożytności.
To jest płaskie. A będę mógł zrobić...
Musimy pamiętać, że mury Jerycha rozpadały się wielokrotnie.
No. Już wiem, co ja robię. Ja się zajmuję czymś... Ja się zajmuję jeszcze czymś innym.
Czy to samo wydarzyło się, gdy zaatakował Jozue?
Nie, nie, nie chcę.
Dym.
A ja mówię, że ja nie chcę, ja się nie chcę tak zbytnio, bo... Wolę, żebyś ty, ja robię farmę, dobra?
Biblia mówi, że tak. Był to cud.
Nie, tutaj nie zaklinujemy.
Wood zastanawia się, czy ma po też inne wyjaśnienie.
Okej, najpierw powiększę wyspę, ale ogólnie mówię, że ja robię farmę. Ja sobie farma na początku jedzenia. Czyli najpierw z nasion,
Jerycho znajduje się blisko uskoku, po którym płynie Jordan.
ale takie budowle i tak dalej.
Bliżej niż San Francisco od uskoku San Andreas.
To do widzów. <clears throat> To będą poza nagraniem, będziemy budować, żeby was tutaj nie zanudzać tymi budowlami, jakimiś domkami.
Może dojść do wstrząsów tektonicznych.
I możecie nam pisać nam jakieś wyzwania do Skyblocka.
Bractwo Temple znalazło ślady trzęsień ziemi. Może jedno z nich zniszczyło mury?
Będziemy je robić. No a ty mi przez pewien czas.
Masz pokazać to?
Wojskowy nie wierzy, aby to było sensowne wyjaśnienie.
Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Weź mi wykop tam ten kobla, bo ja nie mam kilofa specjalnie.
Tylko głupi dowódca pomyśli: poczekamy z atakiem na Jerycho aż do kolejnego trzęsienia ziemi. Podbój miasta można łatwo i logicznie wyjaśnić. Zniszczenie murów Jerycha nie łączy się z trzęsieniem ziemi.
Stoniarkę. Może słoniarkę.
Wyjaśnienie znajdujemy w sztuce wojennej.
Będzie trzeba zmniejszyć skrzynkę co chwilę.
Gabriel uważa, że sukces ataku Jozuego dowodzi, jakim był geniuszem militarnym.
Stone.
Biblia opisuje, że szpiedzy, którzy byli w Jerychu, nakazali Rahab zawieszenie czerwonego sznura w oknie.
Okej.
Stone nam się bardziej przyda.
Rzekomo po to, aby żołnierze, którzy wedrą się do miasta, wiedzieli, gdzie się znajduje.
Ale ale jak się robi stoniarkę, to trzeba mieć jedwabny dotyk.
Powiedziano całej armii, że ma zostawić w spokoju ją i jej rodzinę.
Kilof. Bo tak to się wykopie wtedy tego.
Choć otrzymali rozkaz, aby zniszczyć wszystko, co się rusza.
Kobla się wykopie. Wiesz co, ja chyba ginę. Nie mam nic, ginę, bo nie mogę biegać.
Pośród bitwy czerwony sznur symbolizuje obecność Rahab i jej rodziny, która ma zostać ocalona, bo okazała dobroć wysłannikom.
No to tak. I teraz
Gabriel nie wierzy w takie wyjaśnienie.
is home.
Czerwony sznur ma zawisnąć na zewnętrznej stronie muru, czyli nie będzie widoczny od strony miasta.
Tepam się do ciebie. Tepam się do ciebie.
Ale ślicznie. Ej, ja tylko...
Jeśli nie umieszczono tam poinformować napastników, gdzie mieszka Rahab, dlaczego czerwony sznur zwisał z jej okna na zewnętrznym murze?
Mhm. Jezus. Znowu bym wypadł. Dobra, kolejny stak. A jak na przykład powiększamy wyspę, to rób tak, żeby... Ojoj. Źle zrobiłem.
Gabriel uważa, że czerwony sznur posłużył do ataku na miasto.
Żeby brać na przykład po staku, a nie od razu brać... Co? Nie wierzę.
Sznur wskazywał miejsce, przez które małe grupy operacyjne mogły dostać się do miasta.
Nie mamy więcej lawy.
Żołnierze podciągali się na sznurze i czekali w domostwie, aż zebrało się ich dość, by zaatakować.
Czasem się udaje. Czasem właśnie się robi takie coś. To, co, wiesz co mamy? Czekaj. Czekaj, ja to wykopię. Nie musimy.
Siódmego dnia około 40 żołnierzy przedostało się do miasta.
Czekaj, ja mogę to wykopać? Ja to kopię już.
Czekali na sygnał do ataku.
No nie wierzę, ja myślałam, że już zostanie, bo jest też obsydianu taka specjalna.
Tego dnia armia ustawia się w odpowiednim szyku.
To może, myślałam, że no, może wyjdzie obsydianowa, no ale jak nie, to nie, to foch.
Była cisza, aż nagle ogłuszający hałas. Bębny, rogi, nadchodzi atak.
Och, jany, jany.
Wszyscy z murów patrzą na armię filistów.
Będziemy musieli to zrobić kiedy indziej jeszcze.
Głoszą zbrodni wewnątrz miasta, biegną do bramy.
A nie mam więcej lawy. No niestety, dobra. To wiesz co? Jak zdobyć lawę?
Obezwładniają straże, otwierają bramy.
A może pewnie ktoś może sprzedawać.
Opisano Biblia i tak zajęli miasto, a mury rozsypały się.
Już można, już tak ma zostać?
Czy Rosji dokonał nieoczekiwany atak od zewnątrz?
Co? Czy jeszcze więcej? Czego masz więcej? Czego masz 300?
Dr Brian Wood jest przekonany, że Jozue był geniuszem wojskowym.
A ja w ogóle nie mam zero hajsu. A jak widać hajs?
Ale nie wierzy, że rozsypujące się mury Jerycha to przenośnia.
Money. Weź to wykop, bo niektóre... Czekaj.
Nie rozważa wojskowej taktyki.
Też mam 300.
Zastanawia się, czy archeologia ma dowody.
Jak ktoś chce, to zapraszam do sklepu. No to on tam ma sklep.
Wraca do Biblii.
Szuka śladów, że historię spisał naoczny świadek.
Będzie trzeba wziąć rzeczy ze skrzynki i tą skrzynkę postawić na dole.
Znajduje kolejny niezwykły szczegół.
I ogólnie będzie trzeba potem kiedy indziej zrobić magazyn.
Biblia odnotowuje, że dom nierządnicy Rahab ocalał.
Jak ktoś chce, to zapraszam do sklepu.
Wood zastanawia się, czy archeolodzy znaleźli fragment muru, który się nie rozsypał.
A co jak nikt nie chce? Haha. Ale uważaj, bo on może ciebie też zabić. No to nie bierz właśnie.
Domówka. Album, jakiego jeszcze nie było. Dyskotekowe przeboje przeplatane wyjątkowymi
Pytaj się, czy masz lawę.
Album na domowego Sylwestra bądź karnawałową prywatkę. Taneczna płyta Marka Sierockiego najlepszym prezentem pod choinkę.
Ech. Tak? My też będziemy mieli. Na razie to jest taki początki, więc wiesz. Myślę, wiesz co? Wrócić do sklepu i będziemy kończyć. <clears throat> Wiesz?
Doskonały rocznik 2015 w doskonałej cenie.
Bo już jest strasznie późno.
Lexus.
Znaczy długo nagrywamy już. Chodzi mi o odcinek. A że jeszcze musimy dom zbudować i musimy tak wyspę naszą rozbudować, tak żeby ich nie zanudzać. No tak, tak wyglądają początki u mnie Skyblocka i u Oli.
Jakie prezenty? Taki Mikołaj. A przy zamówieniu online dostawę robimy gratis.
Ech.
W te święta postaw na sport i dołącz do Decathlons. Decathlon. Sport dla wszystkich, wszystko dla sportu.
Dlaczego go lubię?
Dobra.
Jest wpisany w świąteczną tradycję. Przywołuje chwile pełne radości.
Węgla mamy 5.
Kremową konsystencję.
Dobra, to ja kończę odcinek. Na Olę poczekamy chwilę.
Doskonale łączy składniki.
Ola, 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 chodź tutaj, chodź tutaj.
Dodaje wyjątkowego smaku i charakteru świątecznym potrawom. Od lat jest z nami na
Pa, ra, pa, ta, ta, ta.
Majonez dekoracyjny Winiary.
Będziesz musiała mi trochę pomóc za chwilę.
Gotowy na zimę? Miles Plus. Arktyczny diesel. To pewny start każdego dnia nawet przy minus 32
A mówiłem, żebyś wzięła, wiesz co, rzeczy.
zużycie paliwa. Miles Arktyczny diesel.
Czekaj. Kupiłaś coś?
Kiedykolwiek. Tylko na stacjach
Trzymaj, weź rzeczy skrzynki, to od razu rozwali się skrzynkę i postawi się na dół.
Chcemy ją ziemię, niebo.
Dobra, to chodź, kończymy. Z wunglem.
Szamanów, maszyn,
Mam twój kilo w razie czego, więc... No chodź, tu.
To wszystko, ale właściwie po co?
Kończymy. Hello. Dobra, to pa, pa. Zobaczymy się w kolejnym odcinku Skyblocka. To na tyle. Pa, pa.